Pamiętam też ten dzień. O Boże. To było zaraz po tym, jak zmieniłam swój wizaż, wizerunek, tak? A, wizerunek okazał się nietrwały, ale to mniejsza z tym. To było tydzień po Sylwestrze. Na, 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 na. Oj, jaki fajny błyszczyk. Nigdy go nie używałam. Tiger! Tak, mamo? Chodź, pies chce na dwór, nie słyszę jak pieszczę od jakichś dziesięciu minut. Mamo, za chwilę, jestem zajęta. Tiger, co się z tobą dzieje? Mamo! W takim razie wypuszczę go. Nie wypuszczę, zaraz nim pójdę. Wypuszczam tego psa. Chodź, chodź, piesku, chodź. Lecisz, chodź. Tiger, będziesz po niego szła. Ach. Co? Co ty masz na sobie? Makijaż? Nie widzisz? Mój Boże, Tiger, co się z tobą dzieje? Kiedyś taka, nie, taka nie byłaś, ale się zmieniłam. Tiger, w ciągu jednego dnia? Kto ci nagadał o tym wizerunku? Powiedz, bo sama byś taka, na taki pomysł nie wpadła. Nikt mi nie nagadał, po prostu sama na to wpadłam. Dobra, idź lepiej zaraz po psa. No, no dobra, idę. Nawet nie skończyłam makijażu. Jeżeli pomalowanie sobie twarzy cieniami nazywasz makijażem. No dobra, nieważne. Czku. Chodź. Piesku. To ja. Chodź tu szybko. Gdzie jesteś? Co głupi kundel. Gdzie jesteś? Psie! Boże. Boże! Piesku! Co pan z nią zrobił? To nie moja wina, mogłeś bardziej pilnować psa. Wbiegł mi pod koła. Piesku. Chodź, idziemy. Zaniosę cię do weterynarza. Och, żałosne dzieci. Coś długo ona nie wraca. Tiger! Tiger! Ona nie żyje! I to twoja wina. Moja wina? Moja wina? To ty musiałeś się pindrzyć i nie miałeś czasu z nią wyjść. Ale wiesz, ona jest jeszcze szczeniakiem, nie jest do nas przyzwyczajona. Była szczeniakiem.
Co tu za ryki, co tu za krzy... O Boże. Piesku. Nie. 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 Piesku. On był taki mały. Jak mogłeś coś takiego zrobić? Ja? Ja? Dobra. Czekajcie, pójdę go zakopać. Och. Co? Nie jest ci trochę smutno? Przecież to był twój kolega. No. Ach, no tak, przecież przyjaźń między psem i kotem nie może się sprawdzić. Zwłaszcza jeżeli kot jest starszy i dręczy psa. No, no. Nieważne. Dziewczynki, yy, mógłbyście odejść od okna? A dlaczego? Co się stało? Dlaczego tak właściwie tam były takie krzyki, bo już mi się nie chciało schodzić i sprawdzać. Nie, idźcie do pokoju do zabaw, albo, albo nie, albo... Ech, pokój bez okien. Hmm. Idźcie na hamak. Na hamak, ale ja nie chcę. Ale proszę, idźcie. Albo nie patrzcie w okna. A czemu? O Jezu, zobacz! Za, czemu tata zakupuje, zakopuje pieska? Nie mam pojęcia. O Jezu. O może... Ojej. Nie. Chyba on nie żyje. Przecież i tak go nie... Nieważne. Trudno.